Witam, nazywam się Marta Matuszek i należę do Wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym. Chciałabym ten kanał poprowadzić i przybliżyć Was do Boga i Maryi. Dzisiaj z racji tego, że jest pierwsza sobota miesiąca, właśnie o pierwszej sobocie miesiąca będziemy rozmawiać. Maryja w swoich objawieniach mówiła, żeby odmawiać różaniec codziennie. Czy rzeczywiście odmawiamy różaniec codziennie? I chciałabym fragment ze wspomnienia siostry Łucji z Fatimy. Widzieliście piekło, do którego idą dusze biednych grzeszników. Bóg chce je ratować. Bóg chce rozpowszechniać na świecie nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Jeżeli uczyni się to, co wam powiem, wielu zostanie przed piekłem uratowanych i nastanie pokój na świecie. Przyjdę, by zażądać poświęcenia Rosji memu niepokalanemu sercu i ofiarowania Komunii Świętej w pierwsze soboty na zadośćuczynienie. Jeżeli ludzie me życzenie spełnią, Rosja nawróci się i zapanuje pokój. Jeżeli nie, Rosja rozszerzy swoje błędne nauki po świecie, wywołując wojnę i prześladowania Kościoła. Sprawiedliwi będą męczeni, Odcień Święty będzie bardzo cierpieć, wiele narodów zostanie zniszczonych, na koniec zatriumfuje moje niepokalane serce. Warunki pierwszej soboty to spowiedź, Komunia Święta, 15-minutowe rozważania tajemnic różańca. To proste warunki, nie trzeba się wiele natrudzić. I pierwsze soboty miesiąca w pytaniach i odpowiedziach. Zwykle Fatima kojarzy się nam z postacią Matki Bożej trzymającej różaniec. Dlaczego zatem mówimy dziś o niepokalanym sercu Maryi w kontekście Fatimy? Nawiedzając sanktuarium w Fatimie, każdy zauważy w kaplicy objawień figurę Matki Bożej, mającą złożone dłonie, w których trzyma różaniec. I rzeczywiście ta postać stała się symbolem Fatimy. Należy jednak zauważyć, iż pierwsza figura, która została wykonana zgodnie ze wskazówkami siostry Łucji, była to rzeźba z niepokalanym sercem. Znajduje się ona do dziś w Karmelu w Cambridge. Dlaczego takich właśnie wskazówek co do prezentowanej postaci udzieliła siostra Łucja rzeźbiarzowi? Ten właśnie wizerunek najgłębiej oddaje istotę przesłania fatimskiej Pani, która ukazując swe serce otoczone cierniami pouczała: Iż Bóg pragnie ustanowić nabożeństwo do jej niepokalanego serca. Zauważmy, iż na przykład wszyscy papieże, począwszy od Piusa XII, poświęcają świat nie Matce Bożej Fatimskiej, lecz Niepokalanemu Sercu Maryi. Ten więc wizerunek Matki Bożej ze sercem najpełniej odzwierciedla zasadniczą istotę przesłania, które związane jest z poświęceniem jej i wynagrodzeniem Niepokalanemu Sercu Maryi. Przypomina o tym również nie tylko ukazane serce, lecz i układ rąk Maryi. Lewa podnosi grzeczne dziecko, a prawa je błogosławi. Fatima to wezwanie do pokuty, nawrócenia czy też modlitwy różańcowej. Dlaczego różaniec, który jest formą medytacji i zarazem medytacją o tajemnicach różańcowych, są istotnymi i niezależnymi elementami nabożeństwa wynagradzającego? Najprostszą formą odpowiedzi stanowiłyby słowa siostry Łucji, która pytana, dlaczego taki właśnie ma być kształt nabożeństwa, które ma ratować duszę przed piekłem, odpowiedziała, ponieważ Bóg tak chce. Niezaprzeczalnie kształt tego nabożeństwa dany jest nam przez Matkę Bożą, która przekazała wolę samego Boga. Niemniej jednak pojawiają się swego rodzaju pytania, dlaczego w ramach tego nabożeństwa ma być jedna część różańca, zarazem 15-minutowa medytacja, która treścią jest jedna lub kilka tajemnic różańca. Odpowiedź kryje się we poprawnym zinterpretowaniu słów dotyczących pierwszej sobotniej medytacji, która tylko w bardzo powszechnym ujęciu wydaje się być powieleniem modlitwy różańcowej. Otóż jeśli różaniec jest patrzeniem oczami Maryi na Jezusa na zbawcze wydarzenia, tak medytacja jest formą patrzenia Maryi na Jezusa. Sercem Maryi na Jezusa. Zauważmy, iż sama Maryja nie tylko patrzyła na to, co czynił Jezus, ale wiele spraw nie rozumiała, a wówczas zachowywała je w głąb w zbawcze tajemnice analogiczne do rozważania męki pańskiej. Dlaczego 5 pierwszych sobot miesiąca, nie na przykład 10? Odpowiedź na tak postawione udzielił Jezus ukazujący się siostrze Łucji. Córko, motyw jest prosty. Jest 5 rodzajów obelg i bluźnierstw wypowiedzianych przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Pierwsze, bluźnierstwo przeciw niepokalanemu poczęciu. Drugie, przeciwko jej dziewictwu. Trzecie, przeciwko Bożemu macierzyństwu, kiedy jednocześnie uznaje się Maryję wyłącznie jako matkę człowieka. Czwarte, bluźnierstwa tych, którzy starają się otwarcie zaszczepić do serca dzieci obojętność, wzgardę, a nawet nienawiść do niepokalanej matki. Piąte, bluźnierstwa tych, którzy urągają jej Bezpośrednio w jej świętych wizerunkach. Motyw, który kazał Niepokalanemu Sercu Maryi prosić mnie o ten mały akt wynagrodzenia, a poza tym dla niej chciałem poruszyć moje miłosierdzie, aby przebaczyła tym duszom, które miały nieszczęście ją obrazić. Także pamiętajmy o pierwszych sobotach miesiąca. Wynagradzajmy. Módlmy się na różańcu. W modlitwie siła. Zachęcam do modlitwy różańcowej. Nie tylko w pierwszą sobotę miesiąca, ale także przez cały czas. Do zobaczenia. Z Bogiem, pa!